Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną KRIS95. Siemano, Chris.
Siema, siema.
Jesteśmy sobie na G4Skinsie i pogramy sobie Case Battle. Może ja utworzę pierwszego Case Battle'a. Link do kanału Chrisa macie w opisie.
Spoko.
Zachęcam do subskrypcji. No i nie wiem, zrobimy sobie coverta, dwa razy covert plus może Foresta na sam start, tak za 60 zł na spokojnie. Możesz już dołączać jakby co. Jest Chris i zobaczymy, czy ogramy Chrisa w dzisiejszym odcinku.
Jestem, jestem.
Ostatni odcinek z Nastirem to było no potężnie. Chyba Nastira ograłem na 1500 zł.
Ojej, oj.
No i tutaj na razie z Chrisem zaczynamy dobrze. No już nie. Ale dobra, ostatnia skrzynka.
Dobra.
Może moje, czy nie? No nie, dobra, twoje.
Moje.
106 zł, no to prawie podwoiłeś swoją wygraną. Weź może ty teraz utwórz jakąś.
Spoczko, ja zrobię jedną taką skrzyneczkę, ciach.
Dobra.
Tak drogą, taką nie za drogą dam, dobra?
No ja mam 700 zł w balansie na razie, to możemy sobie ten...
Dobrze, taka. Za 80 zł, tam 10 zł więcej, czy tam 20.
Dobra, to już dołączam, bo tutaj sobie otwieram w międzyczasie skrzyneczkę. I zobaczymy sobie, co tam Chris utworzył. 80 i cyk, dołączamy. Trzy skrzyneczki, tam chyba była Rich ta ostatnia, tak?
Tak, ta ostatnia będzie decydująca, że tak powiem.
No, najlepsza. I zobaczymy sobie, co z tego poleci. No na razie wygrywam.
Oj, oj.
<laughs> Tutaj emeczki chyba teraz będą. Tak, emeczki. O kurde.
Oj, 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 oj.
Dobra, i teraz moje, patrz. Patrz, co tu się dzieje.
Proszę, żebym to wygrał. Dobrze.
Dobra, nie wierzę w to.
To teraz ty twórz.
129. Tak, ja utworzę. No na razie to jest 2-0 dla ciebie. Totalna porażka.
Ja sobie w kontrakt rzucę te skinki, żeby mieć balansu więcej.
<laughs> Dobra. Ja też mam nadzieję, że jakieś skiny będę mógł wrzucić w kontrakt.
<laughs>
Dobra, otworzymy sobie swipe 3 albo 2. Dodamy sobie AWP. W ogóle wczoraj na streamie trafiłem ze skrzynki AWP Lightning Strike. To jest za 18 zł, to chyba ona była po 800.
Chłopie, to chłopie, to ja pisałem, nie mogę powiedzieć nazwy, ale ze skrzynki za 18 trafiłem AWP Meduzę, nie, wczoraj.
<laughs>
I to jedno otworzyłem, nie tak, że wiesz, 10.
No, dobra, dołączaj.
I jak gadałem z takim tym typem, to powiedział, że tylko dwie osoby na stronie jej trafiły i dwa moje konta.
<laughs> Dobra, no emeczki na twoją korzyść.
Kto wygra? Dość sporo na moją, nie?
No bardzo sporo, no druga emeczka też na twoją. No nie fajnie, nie fajnie się tu dzieje. W sumie to były swipe'y ta druga skrzynka.
No i 26 zł przewagi.
No źle, o dobra, odrabiamy trochę.
Ajajaj, kurde.
I teraz siedzie moje teraz.
Ostatnia skrzynka, najważniejsza.
Chyba moje?
Wygrałem!
O ile, poczekaj. O złoty 50.
2 złote.
Nie wierzę, serio? Mi zostało tylko 576 zł, ogrywasz mnie na wszystko dzisiaj.
No szczerze fajnie, jakby się tak coś wygrał, bo ja tutaj balans mam.
<laughs> No nie no, zobaczymy. Weź coś, utwórz.
Aktualnie mam, ci powiem, że 1100 balansu.
O kurde, no dobra.
Ja mam, dobra, może ja stworzę coś, nie?
Stwórz, twórz, ja sobie tutaj na upgradera pójdę na 5%. Może coś siądzie, no nie siada niestety.
Ja polecę, tak żeby nie było, tak wiesz, żeby widzowie...
Dobra. Żebym za dużo nie stracił. <laughs>
Dokładnie, dokładnie. I że wiesz, widzowie...
O, upgrade mi siadł na 5%. Szkoda tylko.
Zobacz, taka batylka, taka dość przyjemna, bo aż 6 skrzynek.
6 skrzynek za 78 zł. Może być, może być. Mam nadzieję, że teraz chociaż będzie coś mojego.
Pierwsza jest najważniejsza, wiesz, bo to jest expensive za 30.
No.
A nie, przepraszam, od najtańszej leci.
A od najtańszych, no to też może być. Na razie dla mnie to dobrze. O, 7 zł.
O kurde, no.
Znowu moje, 3 zł, dobra. Tak może lecieć do końca walki. Tak może lecieć. No i fajnie.
Ojejku.
To jest, co to jest w ogóle za szary skin jakiś Factory New za 6 zł? No nie, no serio.
Uuuu.
Źle. Nie może tak się skończyć. Nie. Proszę.
Ostatnia skrzynka.
Daj mi skrzynka, serio, daj mi. Nie no.
Dobra.
Ech.
Wiesz co, powiem ci ciekawostkę, że walczyłem z takim innym youtuberem i też wszystko wygrałem u niego, nie? Na batylkach.
No ja ostatnio jak nagrywałem odcinek z Nastirem, to Nastira na 1500 zł ograłem. <laughs> Czyli z Nastirem wygrałem chyba 5 case battle, a z tobą na razie 4 przegrałem, więc no nieciekawie.
<laughs> Ja obecnie mam 1100 zł, więc dalej jestem tak naprawdę na zero.
Dobra, zapraszam do mnie za 140 zł. Polecimy teraz trochę grubiej.
Szczerze, tak tylko troszeczkę mnie to zabolało.
No, zobaczymy, czy zaboli mój drop teraz. W sensie nie w tej skrzynce, ale w tej trzeciej wydaje mi się, że coś poleci. Ale w tej też fajnie, w tej też fajnie.
Uuu.
Kałaszki.
No fajnie, fajnie.
Jeszcze jeden? No nie, dobra. I teraz patrz.
To najważniejsza.
Expensive. Expensive to chyba była. No serio?
Aj, kurde.
Co jest? Łączna wygrana 88, a ja wydałem na skrzynki 140. Dobra, ja idę na upgradera, stwórz coś kolejnego. O nie, do kontraktu idę.
Ja stworzę, masz rację, no.
No na zmianę tworzymy skrzyneczki, to chill.
Ile masz balansu?
357.
To taką za 170 stworzę może.
Dobra, to później ja stworzę jeszcze jedną. O, dobra, jednak mam 450 jakby co. To jeszcze ja stworzę później za fulla najwyżej. Tutaj do Leona sobie w międzyczasie dołączę.
Dobra, teraz będzie taka. Trochę mnie to zabolało.
<clears throat> Dobra, to czekaj, tutaj do Leona dołączyłem w międzyczasie, jak tworzyłeś. No i z Leonem chyba też przegram, chyba że coś dobrego mi poleci. No z Leonem też przegrywam niestety. Dwa razy mi chyba... Co jest? Dwa razy mi pokazało twojego case battle'a. 256 zł. No dobra, patrz, teraz siedzi.
Jak to przegram, to tak naprawdę mam tylko 440 balansu.
<laughs> Ale w skinach masz dużo pewnie, bo nie sprzedawałeś.
Ajajaj. I właśnie się obawiam, że to przegram, szczerze, wiesz?
No ja też. Wydaje się, że strona mi teraz... No nie no.
O!
Serio.
Szczerze to się boję.
Ja chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że strona mi teraz da, ale no nie zapowiada się na to.
Może jednak?
No.
Może jednak teraz?
Kurde, stresuję się, stresuję się.
Czekaj.
Aj.
A jeszcze jedna, ostatnia teraz. Moje chyba, moje. Dobra, siedzi, wygrałem.
A, kurde.
Ale 304 zł, to nie za dużo też. Dobra.
Ale profit jest.
Będziemy kończyć. Ja zrobię teraz takiego... Czekaj, co jest jeszcze? Dodało... A nie, to samo pokazało. Nie, dwa razy utworzyło, co? I dwa razy utworzyło tego samego case battle'a. Chyba masz to na stronie głównej?
A no mam, chcesz to możesz bić w sumie.
Dobra, to ja wbijam jak dwa razy to samo, rewanż. Nie wiem, czemu utworzy.
Rewanżyk właśnie. I to będzie taka ostatnia w tym odcinku.
Nie, ja jeszcze stworzę jedną za fulla.
A dobra, stworzysz, bo...
Ej, ale czemu stworzyło dwa razy tą samą?
Ej, dobra, dobra, bez kitu, ja nie wiem, a ja się zdziwiłem, że mi tyle balansu ukradło, to mi dwie ukradło, dobra, o, ładne.
<laughs> O nie, serio, tak fajnie zaczęło się teraz robić, ale przegrywam.
Ale się stresuję trochę, także to przegram znowu, nie?
Kurde. No nie, no nie możesz wygrać.
Właśnie ja muszę.
Nie, nie musisz. Dobra, i patrz, teraz jest ta skrzynka, z której mi coś poleci.
Nie.
Patrz, to jest ten moment, w którym cię przebijam. No nie, no dobra. <laughs> O 11 zł to nie. Ale teraz, w tym momencie. No nie, i teraz ostatnia skrzynka.
17 zł.
Patrz, moje. Let's go.
No nie, no ja wychodzę, co?
Moje! Ile? O ile? Poczekaj.
Z 3 groszami?
3 grosze! Co jest?
Ja wychodzę, nie? Ja...
Dobra, 3 grosze wygrałem z tobą. Nie wierzę. Dobra, ja tworzę ostatniego case battle'a. Ile masz balansu w ogóle? To ja stworzę za fulla.
445.
445, dobra, to ja zrobię sobie tak. A nie masz jakichś skinów jeszcze, żeby sprzedać tak za 40 zł?
Właśnie nic, wiesz?
Już wszystko ci ograłem, czy straciłeś?
Tak, wszystko grałem, no grałeś.
Dobra, to ja zrobię tak. Jeszcze stówkę muszę dołożyć. To dołożymy Rich, dołożymy Expensive 440, dobra.
No jak teraz przegram, to ja już zczyszczony jest.
Dobra, i na sam koniec dołożymy dwa milspeki. 439 i 33 grosze, zapraszam. Ja też wjeżdżam za fulla już. No i zobaczymy, kto zwycięży totalnie w dzisiejszym odcinku. I to jest moje, jak nic, patrz. Pierwsza skrzynka jest taka na luzie.
No ja mam nadzieję.
Ale teraz skrzynka z kosami.
O.
Kto dropnie lepszą kosę? Ja, let's go.
O nie, no żeż...
Ale jeszcze jest expensive. Nie, jest chyba rich po drodze jeszcze. O kurde, no i właśnie o tym mówiłem, o tym mówiłem.
No ale...
Już się skrzynki zwróciły, a to jeszcze są dwa milspeki na końcu. Ale to chyba nic nie da.
No i już GZ, GZ, nie?
Chyba jest GG. No i ostatecznego battle'a to wygrywam ja. Jeszcze idę z tym na kontrakt, z tym wszystkim w sumie. Dobra, ja jeszcze idę na kontrakt. 877 zł grałem. Dobra, zobaczymy, ile na sam koniec będę miał podczas tego odcinka. W sumie te dwie kosy zostawię jeszcze. Tak, 126 do kontraktu, to mnie nie obchodzi. Na razie i teraz jeszcze wrzucimy dwie kosy. No i dobra, ja ci, KRIS, dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku. Wpadajcie do Chrisa, tam link macie w opisie.
Dziękuję.
No i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siema!